Kiedy ostatni raz słuchałeś swojego oddechu? Naprawdę słuchałeś. Nie próbując go kontrolować, pogłębiać, poprawiać. Większość ludzi oddycha z napięciem, jakby musieli wciągnąć świat na siłę, a potem wypuścić go z lękiem, że czegoś zabraknie. Ale twój oddech, on wie, jak cię uzdrowić. Wie, jak wyregulować układ nerwowy, jak rozpuścić napięcie, jak przypomnieć ci, że jesteś tu i teraz. Tylko daj mu przestrzeń. Nie mów, oddycham dobrze czy źle. Zapytaj, czego mój oddech teraz potrzebuje i pozwól mu działać. Czasem największy przełom w medytacji nie dzieje się w umyśle, tylko w klatce piersiowej.